Widzowie, na gównianym odcinku. Ale to jest dosłownie gówniany odcinek. Zobaczcie sami. Mm, ładowanie gówna. Pyś! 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 Dobra, widzowie. Tylko co my mamy robić w tym gównianym odcinku? Y, iś! Iś! Nie trafi. Mm, kupsztal! Kupsztal! Kupsztal. I kupsztal. Kupsztal, kupsztal. Gówniany odcinek. Part dwa. Jak widzieliście, wywaliło mnie z tamtego serwera. Iś gówniany, gówniany świat. Gówniany odcinek. Gówniany świat. Gówniany ja. To jest najgówniej gówniany odcinek. <laughs> Ale dużo gówno. Patrz, jakie ładne gówno. Gówno, gówno, gdzie jest? Mogę sprzedać to gówno? Ehm, chcę sprzedać to gówno. Aha. Ehm, mogę sprzedać to gówno? Halo, ja chcę sprzedać to gówno. Sprzedaj śmieci. Dobra. Mówisz, żebym sprzedał śmieci. Dobra, to sprzedam śmieci. Dobra, i to jest już wkrótce. Dobra, teraz chcę zrobić największe gówno, jakie to tylko się da. Pyś. Pyś. Wychodzi. Wychodzi gówno. O. Iś. Mm, pyś. Gówno. O, szykuje się mega ogromniaste gówno. O kurde, po jakie duże gówno. Chcę jeszcze większe gówno. Pych. Pych. Aha, nie trafiłem. Pyś, pyś, pyś. Gówno, gówno, gówno. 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 O, kolejne gówno. O, ale to było, to jest duże. Gówno. Gówno. Gówno, gówno. Aha, nie trafiłem gówna. Mm, gówno. Gówno. Gówno, gówno.
Mm, cyk. Widzowie, zostawcie gównianą łapeczkę w górę i gównianą subskrypcję. No bo zobaczcie, gówniany odcinek równa się gówniane wszystko. Więc... A ja se jem teraz gówniane chipsy. Gówniany chips. Mm. Bekonowe gówno. Ech. Idzie gówno. To teraz musi być jak największe gówno na świecie. Ładujemy, ładujemy gówno. Idzie zielona sraka. Mam zielone gówno. Gdzie ja mogę to sprzedać? Zielone gówno musi być bardzo dużo warte. Tak, sprzedaj. Chcę. Mój odpad poszedł. To musi być też dużo. O, ty, ja serio mogę sprzedawać moje gówna. O, idzie coś większego. Kurde, aż szło już coś. Ktoś ma dużą kupę. Idzie kupsztal, idzie kupsztal. Gówno, no! Gówniane gówno. Pyś. Gówno, gówno. Leć, gówno, gówno. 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 <clears throat> Gówno, gówno. Ty, po jakie ktoś ma gówno. Napięcie się, ładowanie, gówno! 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 Gówno!
To jest dopiero duże, to jest malusieńkie gówienko. To jest duże gówno. Pato, nam, nam, jem swoje gówno. Sram. Chodźcie. Srasz to, co jesz. Nam, nam, nam gówno. Jesz gówno, srasz gównem. To jest jedyny taki gówniany odcinek. Pewnie na moim całym kanale. O, mało. Mało. Czerwone gówno. Czerwone gówno. Trzy punkty. Czerwone gówno. No, chcę sprzedać. Chodź. Chcę sprzedać moje gówno. Tu jeszcze weźmy. No. Ło! Klocek Lego! Pa, idzie kloc. Idzie klocek. Może teraz będzie klocek Lego? Bo idzie gówno. O, złote gówno. Złote gówno. Nie, no, no i poszło złote gówno w coś. Gówno, gówno, gówno. Gówno, gówno. Ale fajny jest te gówno, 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 gówno. Fajne to jest. Gówno. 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 O. Więcej gówna ładujemy. Pyś. O, no weź. Po to on je moje gówno. Gówno. Pyś. Czerwone gówno leci. Aha. Patrzcie, jakie ładne czerwone gówno. To, a widzowie, wiecie co? To by było na tyle z tego gównianego odcinka. Przypominam, zostawcie gównianą łapeczkę, gównianą subskrypcję, no i gówniany komentarz. A ja się z wami żegnam. Pa, pa! Na koniec jeszcze wypnę wam. Papatki! Papatki!